Siema wszystkim. Dzisiaj szybka robótka, naprawimy sobie lewarek hydrauliczny. Wczoraj mi się jedno kółko upierdoliło, trzeba naprawić, żeby Passat bezpiecznie był podniesiony, żeby nie spierdolił się, żeby nie narobiło się szkód. Wymienimy sobie oświetlenie, podświetlenie tylnej rejestracji oraz wymienimy żarówkę stopu. Taka szybka robótka na dziś. Zobaczymy. Może się uda. Zapraszam do filmu. Zakres pracy na dzisiaj. Robimy sobie te kółeczko. Musimy tutaj upierdolić tę tą śrubę, ponieważ tutaj w tej, w tej śrubie ogólnie spierdolił się gwint. Jak chcę nakręcić nakrętkę, to omyka, nie da się przykręcić, więc, więc skoro nie da się wyjąć tej śruby, to musimy upierdolić tą śrubę, wyjąć kółko i zmienić tą śrubę i tu włożyć też również nową śrubę. Więc przystępujemy do działania. No i zaczynamy szybką robótkę. Tu mamy brzeszczocik, te kółeczko. Oczywiście tutaj będziemy sobie trzymali. No, weźmiemy w kombinereczki. Albo kurwa tak, już chuj. Może założę rękawiczkę. <laughs> Kurwa. Amatorze jebany, zamiast wziąć, kurwa, szlifierkę, upierdolić. To się męczysz, kurwa, pojebie. O kurwa, w końcu. W końcu, kurwa. W końcu się zrobiło. Tylko jak, kurwa, wyciągnąć te gówno jebane. Gdzieś wyleciało te gówno, no ale nadal kółka nie, nie wyjmę. Kurwa, mogłeś debilu z tej strony ciąć. Ja pierdolę. Ty, a może i z tej strony musisz ciąć. Ja pierdolę. Ty pojebie.
O nie, nie musisz. Widzisz? Jak pomyślisz, to kurwa potrafisz. O. Wypierdala się ta śrubka. Śruba. Zobaczcie, nie mogę kurwa wkręcić kurwa śrubki, nie? Było. Zobaczcie, nie mogę kurwa wkręcić. Był ujebany gwint. Mam tutaj troszkę dłuższą, no ale nie będzie to przeszkadzało. Sobie założymy od razu. Jeszcze pójdę po śrubeczkę, żeby tutaj w kółeczko włożyć. Nakręcimy, skręcimy i będzie gitara. Dobra, idę poszukać. Mamy tutaj wszystko, co potrzeba. Śrubeczkę z nakrętką. Jeszcze tu sobie szybko skręcimy. No i kurwa zrobione. Tu wystarczy teraz kurwa wkręcić. Jak to się mówi. Dobra, wkręcaj. Jednak na sztywno nie może być. To by się ruszało. Jest zrobione. Naprawione, naprawione. Bierzemy się za oświetlenie. No i co? Przystępujemy do działania.
Oj, tu mam stare te, te, te kurwa lampki całe. A tu mam nówki sztuki. Jedną mam zwykłą żaróweczkę, jedną LEDową. Gdzieś mam jeszcze kilka takich LEDowych, to sobie włożę. No i co? No i sobie kurwa zamontujemy ogólnie. Zobaczymy, czy to będzie kurwa świeciło w ogóle. Tak wyglądały te stare lampki. Kurwa. W jednej się blaszki ujebały nawet. No i tak zrobione jest. Niestety ten chiński L E D nie podszedł. Się kurwa nadaje tylko do Hondy Civic chyba, kurwa. Kurwa jebana. O kurwa, wpadł do tłumika. Serio? Wpadł do tłumika, ja pierdolę. Dobra, jebać. No i co, jeszcze sobie rozbierzemy tutaj stopik. Nie wiem, jak tu się kurwa dostać. Nie wiem, jeszcze nic nie wiem. Kraftwagen Verband Kansten. Kansten, kurwa. Dobra, panie, tu chyba jest kurwa tak, że się odpina i wychodzi cała kurwa ten. O. To mi się podoba. Prostota kurwa. Nie to w jakiejś kurwa Alfie Romeo czy chuj wie w czym. Tutaj to wszystko jest kurwa sprawne, wszystko działa. No i patrzymy, która żaróweczka jest spalona. I sobie kurwa włożymy stop, żeby się kurwa świecił. Stop włączony. Dobra, stop jest u góry, tak? U góry. Dobra, u góry. Czyli jest to ta kurwa niby zjarana. Dobra, tu mam chyba takie żaróweczki kurwa z, z fakerem. Oczywiście z fakerem kurwa z Oszą. Auchan.
A ta, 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 daj mu na zimnym.
No i po robocie. Może to nie była szybka robótka, no ale jak zauważyliście na tym kanale, musi być trochę humoru, musi być na odpierdol i musi być amatorsko. Zapraszam na kolejne filmiki, amatorskie robótki tutaj. Projekt Passat na kanale się naprawi. Pozdrawiam, siemanko.